Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś pokażę Wam Forda Mondeo po liftingu z dwa tysiące jedenastego roku z dwulitrowym turbodoładowanym motorem EcoBoost, a także z automatyczną skrzynią biegów. Z przodu co? Ma ledy do jazdy dziennej, felgi aluminiowe, szesnastki. Jest to wersja Titanium z wyświetlaczem Converse Plus, chromy, fabrycznie przyciemnione szyby, czujniki z tyłu, z przodu. Fajne Mondeo. O, dwie rury wydechowe to pokazuje, że coś tam już tam, jakiś silnik jest, że coś tam musi dmuchnąć. Dlatego są dwie. Kolor fajny, szary metalik. No słońca nie ma, więc jak on się mieni, to nie pokażę Wam zbytnio, ale spoko. Kolor znany, więc gdzieś tam na ulicy możecie zobaczyć takie Mondeo. Alright. A teraz pora na bagażnik. A bagażnik w Mondeo jest duży. W każdym Mondeo jest duży, jest naprawdę, naprawdę ok. Jeszcze jak się fotele złoży, to tam o, ile tam można rzeczy powkładać. E, tapicerka, skóra, materiał, elektryczne szyby z tyłu e, Isofix jest gniazdko dodatkowe, żeby sobie podłączyć na przykład jakiś smartfon. Dobra, z przodu boczki pokryte skórą, z tyłu też, z tyłu też. Cztery elektryczne szyby, jest wyświetlacz Ford Converse Plus, sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące przebiegu, automatyczna skrzynia biegów, klucze są dwa, jest książka serwisowa. Dobra, palimy tego pojazda. No, a tu się nam zaraz wszystko cyk, cyk, cyk zaświeci, tak jak powinno. No. I teraz tak, kierownica z tempomatem w ogóle ładna. Ładna, jeszcze nie, nie powycierana, nie pomęczona. Tutaj mamy drugą część tempomatu, tu pierwszą, tu sterowanie komputera. Mamy tutaj wyświetlacz z nawigacją, z Bluetooth. Jest klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, jest podgrzewana przednia szyba. Tutaj jest schowek zasuwany, no tu są podgrzewane fotele. Skrzynia automatyczna, tak jak wspominałem. No. Boczki pokryte skórą, fotele w półskórach, skórzany podłokietnik. Ja lubię Mondeo M K cztery, to są naprawdę fajne auta. Nie wiem, lusterko samościemniające. Dobra, idziemy pod maskę. Tak, drzwi kierowcy otwarte. Hmm. Ale zobacz, jak podniosłem maskę, to już nie piszczy na mnie. No, ciekawy przypadek. Yy, ledy. Ledy, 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 ledy. Ledy, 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 ledy. Tu jest dzyndzel. W którą stronę ty, dzyndzlu, idziesz? W tą. I mamy silnik. Jest dwulitróweczka. Chodzi ładnie, pracuje. Cyk, zamykamy bramy. No. I Mondeo mamy. Hej.